Dobra, dajcie mi te dwie minutki.
Podleciał jaki...
Ja już jestem kurwa za dużo tej muzyki na dzisiaj. Jutro, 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 jutro.
Taką kurwa lutę zajmów.
O ty kurwo!
<laughs> Dobra, ja to muszę z parę razy.
Jaki bym taką kurwa lutę zajmów.
Ta mork... Czemu kogoś mork chce bić? To był jakiś taki normalny chłopak, nie?
O ty kurwo!
Wyjdź, ja wyjdę z diglem, odejdź, ja daję pizdę.
C T.
Nieźle, kurwa, kulo jebana.
To jest B. O, śmieci, kurwa. No kurwa! Kurwa!
Po hicie chyba.
No co za kurwa c...
Dobra. Najlepsze jest to, że my... Nam brakuje już dwóch literek, więc w końcu będzie nam brakować jednej. No, a w końcu ktoś to powie. Kurwa, głośno i wyraźnie, nie?
Co?
Aha, ja mnie trafia ten jebany...
I chuj mi
Piotr P.
<laughs> Ale on dobrze procesuje, mi bandura dobrze procesuje.
Aha, ja mnie trafia ten jebany...
I chuj mi
Piotr P, kurwa. Jebany w dupę Piotr P.
Wyruchałbym geja.
No, ja chciałem, żeby mi ktoś...
O kurwa, no. Tak, oglądaliśmy tą nutę, dziękuję za trzy złote. Ej, ale my gadamy takie śmieci w tym C S-ie, że mi się w głowie kręci.
Dupę Piotr P.
Wyruchałbym geja.
No, ja chciałem, żeby mi ktoś zerżnął w dupę. Najlepiej jakiś gej. Afroamerykański.
Dobra, chuj mi w dupę, kurwa! Nie mogę!
Wypierdalaj stąd z pokoju już!
Chuj mnie to! Dzwoń na psy. Chłopie, trzydziestolatkowie w moim wieku, wiesz co robią? Jedzą u teściów, kurwa, Ciastko.
Dzieci.
Mają trójkę dzieci, firmę. Spotykają się ze swoimi inteligentnymi znajomymi w drogiej restauracji. Ja w wieku trzydziestu lat... Oko. Oko. Kurwa, jak sobie pomyślę, że to jest cipa.
Kluczowymi odcinkami walk są obecnie okolice Bachmutu na
Ej, dobra, to jest za grube. <laughs> Sorry, ale to jest za To jest za grube.
północ od Doniecka.
Muszę zachować poważną minę. To nie jest temat do żartów.
Kluczowymi odcinkami walk są obecnie okolice Bachmutu na północ od Doniecka oraz linia Swatowe-Kreminna w północnej części.
To nie jest temat do śmiechu, bo to serio, kurwa, jakby ludzie giną i tak dalej. I ja mam wyjebane w ogóle, nie pochwalam tego. Jakby ja jako ja.
Ale obejrzę to jeszcze raz na zbutowanym mikrofonie.
Pa.
Właśnie nie mam, kamerka mi się zepsuła, kamerka mi się zepsuła.
Kluczowymi odcinkami walk są obecnie okolice Bachmutu na północ od Doniecka oraz linia Swatowe-Kreminna w północnej części obwodu ługańskiego. Ukraiński sztab generalny podkreśla, że okopane siły wroga ponoszą straty nie tylko w wyniku skutecznych działań sił obronnych, ale także na skutek złej koordynacji własnych działań.
Jestem z powrotem, widzowie. A uśmiech na mojej twarzy skąd? Żart mi się przypomniał.
Counter-Strike is known for its visceral and satisfying gunplay. Now, firing a weapon looks pretty simple. You click your mouse, your character shoots, your target takes damage.
Ej, dobra, to były w chuj złote szoty, jako gram w tego C S-a, nie? I ten kurwa Aeroxa wpierdalał.
Click your mouse, your character shoots, your target takes damage.
A, bo to można wejść.
Your target takes damage.
W chuj mocne dwie minutki, nie? Serio.
A wiesz może jak nazywaja się braty w